Witajcie przy moich grządkach. No, nastał w końcu dzień, w którym mogę je chociaż trochę uporządkować. Będzie trzeba te gazony stąd wywalić. No, służyły za takie tymczasowe podpórki dla pomidorów. No i w miarę się nawet sprawdziły. No ale to już taka opcja, gdy ma się naprawdę te pomidory na dziko rozrośnięte. Na pozostałe grządki, jak widzicie, no ekstremalnie zarośnięte, więc będzie trzeba tutaj dość mocno podziałać. Widzę, że tutaj to nawet jakiś kret się zadomowił. No upraw tutaj jakieś resztki zostały. No ostatnio na szorcie Wam pokazywałem, jak marchewki stąd zbieram. Jak widać, kalarepa niezbyt, niezbyt tu się udała. O, tutaj jeszcze jakieś zwierzę kopało. Więc będę musiał po prostu do tych grządek dorzucić jakiegoś nawozu. No ale najpierw myślę dość intensywnie je tutaj przepielić i pozbyć się tych wszystkich zeschniętych roślin, zresztą żywych też. No wszystkiego się stąd pozbędziemy. Będę musiał pomyśleć, co z tymi czosnkami porobić. No ale mam czosnki przygotowane do sadzenia, cebulę też. W niektórych z tych grządek zapewne wyląduje. No i w sumie z grządek dobrze to wygląda tylko ta po cebuli. No ale tutaj ta cebula, znaczy ta grządka w ogóle dość mocno przesychała. No jednak ten eksperyment z tą taką ziemią ilastą niezbyt się powiódł. Ona za bardzo właśnie zasycha. No tutaj mamy suszę, więc potem ta ziemia wody nie przyjmuje. Będę musiał pomyśleć, co tutaj zrobić. No tak naprawdę no to już mam pomysł. Przywiozę poza tutaj nawiezieniem tego jakimś obornikiem. Może z kompostowników. No właśnie, może z kompostowników. Z tych tutaj dwóch komór, bardziej chyba z tej, uda się już jakąś ziemię wyciągnąć. No w tej też pewnie coś jest, tylko tutaj są świeże odpadki wrzucone. Może udałoby się właśnie wydobyć trochę kompostu do tych grządek. Zobaczymy. No a liście sobie z dalszych części działki przywiozę. A będę je potrzebował nie tylko do grządek. Na liście będę potrzebował poza grządkami do okrycia tego tutaj bananowca Musa Basio. No niestety trochę mi tutaj podmarzł. Odrosty też już takie kompletnie przemrożone. Dopiero w ziemi czuć coś twardego, ale to No na takiej wysokości jest w miarę jeszcze twarde, więc myślę, że go na takiej wysokości skrócę. No on niestety nie rośnie za duży w tym miejscu. W przyszłości może pomyślę, czy go nie przesadzić, ale teraz bardziej będę musiał zadbać o to, żeby przetrwał po prostu. Więc przysypiemy go ziemią i tak jak w zeszłym roku potem agrowłókninę na te liście narzucę, żeby tego za mocno nie rozwiewało. No ale grządki ważniejsze, więc zabieramy się do roboty.
No to grządki wypielone. No trochę pracy to zajęło. Lekko nie było. Posprzątać te wszystkie rośliny. No i widzicie, no pielenie jeszcze nie jest jakieś takie doskonałe. No zawsze coś zielonego, rosnącego w tych grządkach niestety zostanie. I na pewno będzie próbowało tutaj się zakorzenić. Więc teraz będę ściółkował to liśćmi. No i też może widzieliście na timelapsie, że tutaj właśnie w obwody tak szpadlem przesiekałem korzenie. No bo te perze i kurdybanki wrastają dość intensywnie do tych grządek, więc przy każdej coś takiego zrobiłem. Przy każdej grządce coś takiego zrobiłem, ociosałem wokół, żeby przeciąć korzenie. No i będziemy sypać liście i do, no i myślę, że wokół też posypię, tak żeby te korzenie, które zostały w tych grządkach, nie miały dostępu do światła słonecznego. No bo perz to jest roślina rozłogowa, no i ona może z jednego obszaru sobie pobierać promienie słoneczne, a w zupełnie innym korzenie i wartości mineralne, więc dlatego takie coś zdecydowałem się robić. No i zastanawiam się, czy niestety, ale nie kupić oprysku właśnie na rośliny jednoliścienne, ewentualnie czegoś na wszystkie rośliny i po prostu wokół tych grządek niszczyć roślinność.
Aczkolwiek nie wiem, czy chciałbym całą niszczyć, bo jakieś właśnie nieinwazyjne rośliny, nie rozrastające się, mogłyby rosnąć między tymi grządkami. Pomiędzy mi nie przeszkadzają, właśnie przeszkadzają mi, że wrastają, a najbardziej ten perz, więc może właśnie czymś na rośliny jednoliścienne i po prostu wytępić te perze i tutaj niech rośnie coś mniej inwazyjnego. No a przy okazji jeszcze udało się wykopać trochę marchwi. No niektóre całkiem fajne, a już po tej naci nie zapowiadały się. Kilka nawet takich nie najmniejszych pietruszek, aczkolwiek do takiej normalnej jak ze sklepu to jej daleko. No i też sporo cebul i czosnków. No tutaj jest dość dużo, tylko one są już, jak widzicie, dość mocno ukorzenione. Więc możliwe, że do którejś z tych grządek one powędrują. A taki mam plan, że chyba w tym roku czosnki dam do wszystkich grządek i po prostu takie linie po bokach zrobię z każdej strony, a po środku będę uprawiał inne rzeczy. Więc jeszcze to jest sprawa do przemyślenia. A na dzisiaj jeszcze nawieść te grządki, no i może do tej najsłabszej, no bo w tej nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj najsłabiej mi wszystko rosło, no to tutaj jeszcze dodatkowo może kompostu się uda przywieźć. Zobaczymy. No to czas się dobrać do kompostownika. No to nie będzie najłatwiejsze niestety, ale też nie jakieś bardzo trudne. No i jak to tutaj wygląda? No na samym dole chyba coś do wzięcia już będzie. Górę przerzucimy obok. O, nawet awokado sobie tutaj wyrosło. No niestety nie jest to mrozoodporna roślina.
No taki ten kompost bym powiedział, że jeszcze może nie do końca. No fajnie pewnie byłoby go przesiać. No ja niestety nie mam przez co. Tutaj z boku zobaczmy. No coś da się wyjąć. No i co, ten kompost taki, bym powiedział, że nie najgorszy. Nie będę tutaj wyciągał całości, bo no jeszcze trochę może tutaj poleżeć. Więc nawieziemy dzisiaj tylko tą kompostem, oczywiście tylko tą najgorszą grządkę. No a obornikiem granulowanym myślę, że wszystkie grządki. No i wrzucamy kompost do grządki. No i od razu trochę obornika, żeby razem z nim to wszystko tutaj przerzucić.
Teraz to wszystko ładnie tutaj przerzucić, żeby obornik nie leżał na wierzchu. A z pozostałymi grządkami no to już tylko podsypię tym obornikiem granulowanym i lekko przekopię. Kompostu nie będę dawał. Na wiosnę może się uzupełni. Zobaczymy. No mam jeszcze worek mączki bazaltowej. No kupiłem ją już jakiś czas temu, ale zawsze o niej zapominałem. No a teraz sobie ją nawieziemy grządki. No jest to dość mocno przesuszone, no ale myślę, że ten worek rozrzucimy na te wszystkie grządki. No i zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. No to worek tej mączki bazaltowej, taki 20-kilogramowy, poszedł na 4 grządki, a więc każda z nich mniej więcej 5 kilo dostała. No jestem ciekaw, czy jakoś to wpłynie na rośliny w przyszłym sezonie, no bo w sumie grządki są nawiezione poza tym tak samo jak w zeszłym roku. W zeszłym roku, przypomnę, dawałem kompost i do tego właśnie <clears throat> obornik granulowany. No co prawda w tym roku tylko w tej najsłabszej uzupełniłem kompost, no ale zobaczymy. Ta będzie chyba najbardziej miarodajna, chociaż najsłabiej rosło wszystko w tym sezonie. No zobaczymy, jaki będzie przyszły. No jeszcze będę musiał odświeżyć te dwie grządki. Prawie że ich nie widać już w tych chwastach. No ale myślę, że dość łatwo to się da odkopać. No dzisiaj to już powoli sił brakuje. No mam jeszcze jeden worek tej mączki, to myślę, że i na te pozostałe grządki pójdzie. No i pod jakieś tutaj rośliny z tego ogrodu podsypię. No jest tutaj tego sporo. Tak więc zastosowanie się znajdzie. No a ja w końcu po te liście jadę. No to przyszedł czas na zbieranie liści. No i zaraz zobaczycie, do czego będę je wykorzystywał. No już dokładnie powinniście wiedzieć. No będzie to ściółka do grządek. No i też będą te liście służyły jako okrycie dla roślin nieznoszących mrozu. No, dzień powoli się kończy, więc też tutaj będę musiał sporo tych liści jeszcze dowieść. No ale najważniejsza część tego bananowca jest już zakryta. No i te grudniowe przymrozki raczej mu straszne nie będą. No ale myślę, że jeszcze w tym tygodniu go tutaj poprawię. No a co do grządek, no to chyba mam tutaj zrobione tak jak chciałem, więc są przykryte. Raczej przez takie liście nic mi tutaj nie będzie kiełkowało. No ciężko się w to wsadza rośliny, więc zapewne te liście na wiosnę usunę. W zeszłym roku właśnie w taki sposób robiłem i te liście przerzucałem albo pod jakieś krzewy, albo tutaj wokół grządek, żeby nie rosło nic. A wykopane czosnki tak sobie do tej grządki powsadzałem. No zobaczymy, czy coś tutaj z nich będzie. No wsadzone są byle jak. O, prawdziwy czosnek dopiero będę sadził do tych grządek, tak jak mówiłem, chyba po bokach powsadzam. No ale to jeszcze zobaczymy, co tutaj dokładnie z nimi można zrobić. Do wykorzystania jeszcze będę miał te liście orzecha, więc myślę, że nimi je wyrzucę tak wokół tych grządek. One bardzo dobrze tłumią inne rośliny. One są przemrożone, więc też taka maść się z nich robi. Więc jak nimi podrzucę wokół tych grządek, no to myślę, że dodatkowy będzie taki aspekt wytłumiający jakieś chwasty, perze i tego typu rzeczy. No i to się uzupełni z tym podcięciem korzeni. Może uda się w końcu te perze przetępić. A ja już Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.